Cześć, z tej strony Marek. Spróbujmy dzisiaj wyjaśnić sobie różnicę między pojęciem cyfry i liczby. Cyfry są pojedynczymi, graficznymi znakami tworzącymi liczby. A zatem cyfry są graficznym zapisem liczb, tak jak litery są składnikami pojedynczych wyrazów. Łącznie mamy tylko 10 cyfr i są to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Liczby są natomiast pojęciami fizycznymi lub abstrakcyjnymi zapisanymi przy pomocy cyfr. Liczb może być nieskończenie wiele i przykładowo są to liczba 1, która jest przedstawiona za pomocą pojedynczej cyfry 1 lub liczba 1569 przedstawiona za pomocą czterech cyfr. Cyfry 1, cyfry 5, cyfry 6, cyfry 9, a zatem cyfry nazywa się liczbami wtedy, gdy służą do porównywania wielkości fizycznych i wielkości abstrakcyjnych w sensie matematycznym. W przeciwnym razie są tylko znakami graficznymi. W przygotowaniu niniejszej prezentacji wykorzystałem również bibliografię zamieszczoną na ostatnim slajdzie i będzie ona zamieszczona poniżej filmu. Dziękuję.